dwudzieste czwarte, dwudzieste szóste miejsce to najlepsze wyniki, jakie tutaj na Schattenbergschanze uzyskiwał. Miejmy nadzieję, że dziś będzie lepiej. Piotr Żyła. Dużo lepiej, brawo! No jest sto trzydziestometrowa, ponad sto trzydziestometrowa odległość uzyskana przez Piotra Żyłę. sto trzydzieści trzy metry, a więc proszę Państwa, jeden z lepszych wyników, jaki e, mamy teraz w pierwszej serii jak do tej pory. sto trzydzieści dwa i pół Prevc, sto trzydzieści trzy i pół e, Tepesz, no a teraz sto trzydzieści trzy metry Piotr Żyła. osiem i dwie dziesiąte punktu dodane za wiatr, a więc najwięcej. Dobre noty, osiemnaście, osiemnaście i pół punktu, będzie liderem Piotrek.
Piotr Żyła. Ściskajmy kciuki. Piąte miejsce po pierwszej serii. Po skoku na odległość stu trzydziestu trzech metrów. Dobrze spisuje się Piotrek na tej skoczni i w kwalifikacjach skakał bardzo dobrze. W seriach próbnych również. Teraz potrzebuje aż stu trzydziestu pięciu, stu trzydziestu sześciu metrów, by pokonać Tandego i to jest powyżej stu trzydziestu metrów. sto trzydzieści trzy i nasi trenerzy Stefan Horngacher zadowoleni. sto trzydzieści trzy, a więc dwa dokładnie takie same skoki Piotrka Żyły. Piotrek, wielkie brawa za dzisiejszy występ. dwa i siedem dziesiątych punktu dodane za wiatr, trzy i siedem za skrócony rozbieg, a więc sześć i cztery dziesiąte punktu to będzie ta łączna rekompensata.
Myślę, że będzie na trzecim miejscu, tak mi się wydaje.
sto trzydzieści trzy metry Daniela Andre Tandego nie pokona, Manuela Fettnera raczej też nie, a więc wszystko wskazuje na to, że będzie na trzecim miejscu w tym momencie Piotr Żyła za Manuelem Fettnerem, a przed Cene Prevcem.
No i na pewno będzie to najlepszy w sezonie wynik reprezentanta.
Tych biało-czerwonych flag pojawiło się w tym momencie nad głowami. I Piotr Żyła. Przydałoby się jeszcze parę metrów.
Bardzo ładnie.
Pięknie! Brawo Piotrek! Znakomity skok naszego reprezentanta. A właśnie takie skoki nam chodzi. I on natychmiast w pięknym stylu, wysoko oceniony. Jest dziewiętnastka. Pojawiają się noty osiemnaście i pół punktowe, sto trzydzieści siedem metrów, a więc tylko metr bliżej od Daniela Andre Tandego. Dodatkowo tylko jeden i cztery dziesiąte punktu wprawdzie. Nie wyprzedzi raczej Norwega Piotrek Żyła, ale będzie na drugim miejscu. Będzie wysoko w, po pierwszej części rywalizacji.
O brawo, świetny skok, zadowolony Stefan Horngacher, trudno się dziwić. A wyciska z naszych zawodników znakomite wyniki. W Oberstdorfie wszyscy uzyskali najlepsze rezultaty w historii swoich startów. W trzecim miejscu po skoku na odległość sto trzydzieści siedem metrów. W karierze wygrywał, był też trzeci. No i ogromna szansa na to, aby powtórzyć świetny wynik Piotrek Żyła. Nie tak daleko jak Kamil, poniżej rozmiaru skoczni, ale chyba odległość lepsza niż ta w pierwszej serii. Być może to będzie podium Piotrka, ale musimy poczekać, przecież będzie jeszcze skakać dwóch zawodników. Dwa razy taka sama odległość, sto trzydzieści siedem metrów. Oceny od sędziów cztery osiemnaście i pół, jedna osiemnastka. Dwa i pół punktu dodane za wiatr.
No i chyba na pewno przegra z Kamilem, ale być może będzie też przegrywał z Einzichlerem. Pamiętajmy, Niemiec, Niemiec skoczył sto trzydzieści dziewięć i pół metra, więc dwa i pół metra dalej od Polaka, a miał do naszego zawodnika tylko jeden i dwie dziesiąte punktu straty. Za wiatr dostali tyle samo, po dwa i pół punktu. Noty Piotrka wprawdzie wyższe od not Niemca, no ale czy będzie to drugie czy trzecie miejsce?
Ta najważniejsza informacja dla nas taka, że Kamil Stoch będzie na podium dzisiejszego konkursu.
Tak jest.
To jest najważniejsze.
Całego turnieju Wiślanin na piątym miejscu. Kto by pomyślał na początku tego sezonu, że tak fantastycznie e, będą skakać podopieczni Stefana Horngachera, że tak fantastycznie będzie skakał e, także Piotr Żyła, no ale martwić się z tego powodu nie zamierzamy. Jedyne, co nas może martwić, to warunki panujące dziś na Bergisel, które utrudniają pokazanie całego potencjału wielu zawodnikom. Niezła prędkość. Jest dobry skok, jest dobry skok. Przeciągnął za sto dwudziesty metr to tę próbę reprezentant Polski. sto dwadzieścia jeden. No to jest w gronie dziesięciu, jedenastu w tym momencie już dwunastu, trzynastu zawodników, którzy tak daleko lądowali. No, czterdziestu kilku za punktem Katylu zdołało wylądować. Powinny być niezłe noty, bo to było, też się przyjemnie oglądało. I jeszcze dziewięć dziesiątych punktu bonifikaty. Piąte miejsce ex aequo.
Piotrek Żyła, który był siódmy w Oberstdorfie, szósty w Gapa, siódmy w Innsbrucku, który jest na czwartym miejscu w klasyfikacji turnieju czterech skoczni, tracąc siedem punktów do Stefana Krafta. Problemy przy wyjściu z progu, ale jest dobry! Brawo! Znakomity skok Piotrka! Przypomnijmy, Stefan Kraft uzyskał sto dwadzieścia osiem metrów, a Piotrek sto trzydzieści jeden metrów. O trzy metry dalej od reprezentanta Austrii. Ma w dodatku dodanych aż siedem punktów za wiatr, a więc w bardzo trudnych warunkach skakał. Świetne oceny za styl, cztery osiemnaście i pół, jedna osiemnastka. No i dzięki temu wynikowi myślę, że Piotrek będzie może nawet w czołowej trójce w klasyfikacji na razie.
sto dwadzieścia.
I dużo odrabia do Stefana Krafta.
sto dwadzieścia trzy to była nota Stefana Krafta. Patrzymy teraz na notę Piotra Żyły. sto trzydzieści trzy i trzy dziesiąte.
Czwarte Kamila Stocha, były miejsce piąte, Wieczorka, Przybyły, Bobaka. No a teraz Piotr Żyła przed ogromną szansą, aby zakończyć turniej czterech skoczni na podium. Walczy o to Piotrek, już wyprzedził Krafta, teraz trzeba spokojnie, pewnie, daleko polecieć. Piotrek!
Jest!
Pięknie! Brawo! Brawo! To jest, proszę Państwa, skok, który pozwoli Piotrkowi zająć trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej turnieju czterech skoczni.
Turnieju czterech skoczni. Brawo! Brawo Piotr Żyła. pięć i cztery dziesiąte punktu dodatkowo. sto trzydzieści siedem metrów.
Uzyskuje w tym skoku reprezentant Polski. Noty jest dziewiętnastka, potem cztery razy osiemnaście i pół. Brawa, brawa, brawa dla Piotrka Żyły. No kapitalnie ułożył się dla niego ten turniej. Równa, dobra forma Piotrka. No skutkuje tym, że będzie na podium turnieju. Grzesiek Sobczyk, Stefan Horngacher, oni szczęśliwi. No i szczęśliwy pewnie będzie Piotrek Żyła. Które miejsce teraz? Drugie! Kamil. A przecież ten sezon ma przed nami kolejne wzniesienia, które będziemy wspólnie z Państwem pokonywać. Będzie przecież, e, będą Mistrzostwa Świata w Lahti. Tam w dwa tysiące pierwszym roku Adam Małysz e, w Lahti e, zdobył pierwszy złoty medal.
Pierwszy złoty medal mistrzostw.
E, dlaczego Kamil nie miałby powtórzyć, czy też wyczyn Adama, ale także znowu stanąć.
Poza tym,
W dwa tysiące pierwszym roku Adam wygrał turniej czterech skoczni, w dwa tysiące siedemnastym Kamil wygrywa.
poza tym mamy drużynę, która jest liderem klasyfikacji Pucharu Narodów.